Witam wszystkich, z tej strony Jaro. Dzisiaj przyszła paczuszka, już wiem, co to jest. Ale zobaczymy, to to są kwity. A dzisiaj przyszła paczuszka od operatora. Karta SIM, abonament, a, księga serwisowa. Dzisiaj skupimy się na tym, co tu jest. O, ciężkie pudło w środku. Telefonik Realme czy Realme ósemka, czterdzieści sześć megapikseli aparat. Takie tam. Niech się troszkę zagrzeje. Spróbujemy to coś rozpakować, uruchomić, tak? No tu widać, że telefonik nigdy wcześniej nie był odpakowywany, czyli jest nowy. No chyba że zalakowali opakowanie, nie? <laughs> Żółciutkie opakowanie. pięć G. Telefon. Dobra, niech, niech trochę się zagrzeje. Zaraz sobie go spróbujemy odpalić, na razie bez simu. No dobra, zobaczmy, co mamy w pudełku. Czasem spasowane. Powoli wiesz. Ciach. To tu już co tu mam? Pokrowiec na telefon. Spoko. No taki jakiś tam, żeby się telefon bardzo nie przesuwał. Chyba trochę większy telefon będzie od mojego Huawei'a. No, od Huawei'a większy. Jakieś tam instrukcje obsługi do poczytania, jak ktoś nie ma co robić i lubi czytać instrukcje.
Z jednej ręki to tak mi trochę źle jest to wszystko wyciągać. A mamy sam telefon. Ładnie zapakowany. Jakąś szybką ładowarkę. U S B C oczywiście. To już chyba jest dużo szybsza ładowarka. Nie wiem, czy to widać. Powinna być dużo szybsza przynajmniej. Mamy coś tu jeszcze w tym opakowaniu? Żebym tu zaraz czegoś nie rozwalił. No i więcej tutaj w tym opakowaniu nic nie ma. Schłodne na dworze niedawno kurier jechał. Mhm. Już go nie będę próbował na razie uruchamiać. Niech on sobie, no fajnie wygląda. Jest jeszcze namarznięty, także naklejeczki jakieś, jakiś ten. Co on tu ma? No taki, taki dosyć cienki, ale duży. Cztery obiektywy. Hm. Tylko gdzie jest taki trochę ciężki. Ale i sorry, to potrząsłem teraz tym. No właśnie, z Huawei P dwadzieścia Lite nagrywam, no P dwadzieścia Lite też tu takich średnich nie należy, ale ten jest no wielka komora w porównaniu do, do P dwadzieścia. Dobra, to nie będę przynudzał, później wam to zmontuję. Niech on sobie trochę odtaje, tutaj niech, niech się trochę zagrzeje i spróbujemy go włączyć, co? No i tak, telefon odtają, na razie sobie zobaczmy, co tutaj mamy. Tak, no, no ręką mi się nie uda. No to tak. Myślałem, że nie trzeba będzie tym takim wichajstrem, ale no cóż, jednak trzeba.
Światło sobie włączę, tu nie widać. I tu będzie widać, jest tacka. Jest tacka jak w większości telefonów. Tu jest tacka. Spróbujemy sobie wyciągnąć. Zaraz muszę wyciągnąć jeszcze tacka na microSD. I żeby to było lepiej widać, kurczę. No, tacka na microSD i dwie karty nano SIM, czyli te najmniejsze. Telefon w opcji sześćdziesiąt cztery giga wbudowanej pamięci. No i kartę ma obsługiwać do jednego tera nawet. Telefon wita mnie napisem Realme. No, teraz ustawiamy język. Hmm, oczywiście polski. Jesteśmy Polakami. Tak? Region Polska. Dalej. Jakieś tam umowy. Dobra, dobra. Dalej. Dalej. O, tu trzeba się Wi-Fi połączyć, tak? Sprawdzę sobie dostępność aktualizacji od razu. Mhm. Chcę skopiować dane z telefonu. No, czyli normalka. No i tu jest. Tak, możemy skopiować ze swojego starego telefonu z Androidem. Kopia yy, Google z chmury. No i można też yy, skopiować dane z iPhone'a. Wcześniej chyba tego nie było, z tego co pamiętam. No i tutaj dalej mamy wybór dostawcy wyszukiwania. Ja głównie używam Google.
Są, widzę, różne, jakieś Yahoo, jakieś inne. Nie, Google bierzemy. Oczywiście asystent Google. Nie wiem, po co to jest rozpoznawanie głosu, ale mm, zauważyłem, że jest coś takiego, że nawet jak powinno rozpoznawać tylko was, wasz głos, mm, rozpoznaje głos y, osób trzecich, nie wiem dlaczego i po co. Jak widać, są tutaj ruchome tapety. Spoko bajer, ale no dla mnie to trochę bez sensu, bo zużywa mm, dodatkową y, energię, no i moc procesora, tak, no i w ogóle całego urządzenia. A animacja też zużywa jakieś zasoby, jakieś, jakieś mm, jakąś część e, pamięci, część no właśnie no, obciąża procesor, bo to też są obliczenia, tak? Niby to jest tylko obraz, który się tam gdzieś tam przesuwa, nie? Jakaś tam klatka, no ale no, to woli, no bajer fajne. No ja sobie chyba ustawię ten księżyc. <laughs> Fajnie wygląda. Tak jak z Gwiezdnych Wojen. Nie no, spoko, ustawię sobie. I mamy oczywiście tutaj mm, metodę odblokowywania, czyli hasło, odcisk palca i twarz. Mm. Nie wiem, jakie jest w Realme, ale w Huawei P dwadzieścia Lite jest tak, że musicie ustawić najpierw hasło, później przyporządkować odcisk palca i odblokowanie ekranu dopiero wtedy działa właśnie, że odblokowujecie sobie odciskiem palca. No i w ogóle przy włączaniu telefonu trzeba podać hasełko i jak gdzieś tam chcecie wejść głębiej, to też trzeba sobie podawać hasełko. Ciekawe, jak będzie tutaj. Tutaj jest tak, jak podejrzewałem, czyli też trzeba wpisać hasło. I tu jest informacja, że zapamiętaj to hasło, zapomnianego hasła nie da się już odzyskać, czyli jeśli zapomnicie hasła do telefonu, to zostaje tylko reset do ustawień fabrycznych. Mm. A to już nie jest takie proste w niektórych wypadkach, trzeba po prostu wiedzieć, jak to zrobić, bo wtedy no macie cegiełkę w kieszeni, to dość drogą, jeśli zapomnicie tego hasła. A i tutaj możecie sobie jeszcze wybrać, na razie wam pokażę. Mm, użyj hasła innego typu, czyli no, no pokaż się. Czyli możecie sobie zaraz.
Tutaj mamy jakieś polecane, jakieś importuj dane z telefonu. Witaj. Aktualizacja oczywiście. No i tak wygląda menu. Oho, oho. No to nawalone wszystkiego. <laughs> Tu już widzę, jakieś aktualizacje, jakieś dane z konta poszły. Bo Amazon to mi niepotrzebne, trzeba będzie wywalić. Dużo rzeczy do wywalenia. Teraz sobie sprawdźmy, czy się... Tak. No, ładnie działa odblokowywanie. No i tak w diagnostyce wychodzi tak jak piszę. sześćdziesiąt cztery giga pamięci wbudowanej. Dostępne około pięćdziesięciu. Hmm. Co się wygarzy. Procesor ośmiordzeniowy, cztery giga ramu. No fajnie to wygląda.